Music cue.
You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. Yeah, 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 yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating.
Siemaneczko, z tej strony Łukasz i zapraszam Was do kolejnej reakcji na moim kanale. Tym razem ponownie z polecenia, prośby o reakcję JO1 We Alright. Czyli my w porządku, my jesteśmy w porządku. Z performance video z ich albumu Wondering. Czyli jakiś czas temu zrobiłem reakcję na ich title track, który mi się mega spodobał. Powiem wam, miało to swój fajny taki klimat. Co teraz pokażą chłopaki? Nie mam pojęcia. Ale trochę mnie zainteresowali sobą. Także zobaczmy.
運命に任せない。頼ることない。見えなくていい Run up 自分を超えてけ Rise up We go, we alright yeah. 燃え上がるような熱い心で夢見た自分が動き出した瞬間、一瞬でもいいさ、一度だけでいいさ、手に掴みたい世界を。運命に任せない、頼ることない。見えなくていい Run up 自分を超えてけ Rise up We go, we alright 無限に飛びたい、いつまでも止まることなく軌道を越えどこまでも君をめがけて We go up, we alright 光を追いかけて We go up, we alright 限界なんてない We alright
Chasing 光 your way 飛び越え Ready to unlock the wings.
夢を実現できるそのまばゆい未来はこの手に。
It's coming to prime time, 羽ばたけ遠くに right now. 待っていた瞬間が来てる shine 宇宙へ rock the run the star.
長い夜、果ての夢で見た奇跡よりもっと奇跡のような果てしない時間を走り続けて目に焼き付けたい世界を。運命に任せない、頼ることな見えなくていい Run up 自分を超えてけ Rise up We go, we alright 無限に飛びたいいつまでも止まることなく軌道を越えどこまでも君をめがけて
Can you see right now right there みんなが見れるように燃える炎熱い胸感じるように Everywhere この空間さえもその時間さえも声描いてた未来その希望叶えるように
無限に飛びたいいつまでも止まることなく
No, okej, może nie aż tak.
軌道を越えどこま君をめがけて We go up, we alright 光を追いかけて We go up, we alright 限界なんてない We alright.
Ale beat jest naprawdę fajny. Myślałem, że nie. Niezłe. <laughs> Fajny to jest. Fajna plaża. Szeroka. Nie, naprawdę bardzo fajne. Powiem wam, nie pamiętam, nie umiem zapamiętać twojego imienia, czy tam niku, czy co to tam ten. Ale naprawdę bardzo fajna grupa. Także dzięki kimkolwiek jesteś. Prawdopodobnie nie rozumiesz nic po polsku, więc po prostu powiem. I forgot your nick, but whoever requested JO1 to react for me, The Wandering N, We Alright? Thank you, because this is a really cool, cool group, and probably I gonna follow them. I'm gonna be really interested what they gonna show next time, so thanks again. Także. Nie, naprawdę fajny taki luźny bicik to był. Ale z taką fajną, żywą energią. Także jeśli wam się podobało, to oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i pamiętajcie o dzwoneczku. I o tym, że link do MV będzie w opisie i żeby trzymać się ciepło. Także hejos.